Dzień dobry.
Halo?
Przepraszam, ktoś dzwonił do mojego narzeczonego z tego numeru i chciałabym się dowiedzieć, dlaczego. Dlaczego pani do niego dzwoni? Mogłaby mi pani powiedzieć, kim pani jest?
Ale, ale dobrze, na razie niech pani powie, <laughs> jak się narzeczony nazywa.
Słucham? <laughs> Że niby to nie pani.
Jak się narzeczony...
Dzwonię bezpośrednio z telefonu mojego narzeczonego. Ktoś dzwonił z tego numeru przed chwilą, więc oddzwaniam. I pani odebrała.
Przed chwilą? Przed chwilą? Przed chwilą, że niby ja dzwoniłam?
Co, chce pani powiedzieć, że to nie pani? Kobieto, daj spokój, powiedz, po co do niego dzwonisz.
Ale dobrze, niech pani sprawdzi jeszcze raz numer. Bo ja nie wiem, naprawdę, nikt nie dzwonił.
Słuchaj, to dla mnie bardzo ważne. Serio. Muszę wiedzieć, co tu się dzieje, bo jeżeli on ma inną, to ja nie chcę o tym słyszeć. Znikam stąd i już. Od kiedy się spotykacie, co?
Ale rozumie pani, że nikt nie dzwonił z tego numeru. Zaraz pani dam mojego męża.
Słuchaj, jest mi wszystko jedno, ale chcę, żebyś wiedziała, że Marcin to niezły podrywacz.
Kochanie, czy ja przed chwilą gdzieś dzwoniłam?
No wiesz, co noc to inna, wiesz, o co chodzi.
Ale coś pani chyba albo źle od...
Dość często nie wraca do domu na noc. Tak więc sama widzisz, jeśli tobie się to podoba, no to proszę bardzo, bierz go sobie.
Ale po... niech pani posłucha. Niech pani posłucha. Ja tu daję mojego męża.
<laughs>
Dzień dobry, słucham. Halo.
Czy ja dzwoniłam przed chwilą?
Halo. Nic nie odbiera.
Dzień dobry.
Halo?
Przepraszam, ktoś dzwonił do mojego narzeczonego z tego numeru i chciałabym się dowiedzieć,